Chodź, jeszcze zobaczysz bliżej. O, to był za skromny.
Tak jest.
Ale jaki wielki, kurwa. Bo ta jedna to jest, ta brązowa to jest tak szkolona Franca, że
Ty, ale zobacz, jak siedzi z tymi zaskrońcami.
nadepną, wiesz? Nie boi się. No ja jej nic nie robię, ona mi też nic nie robi. Tylko żeby na nią nie nadepnąć.
Tu mamy tu te słońce, ja myślałam, że one uciekły.
Ale jakie grube.
A tutaj są dwie zygzakowate.
Tak, dwie zygzakowate i trzecia jest tam na dole w klonie.
Tak, tak, tu są dwie. Ale dwa zaskrońce były.
Tak, między nimi, no.
Sergiusz, no ja pierwszy raz się z tym spotkałem.
Tak.
Ja co ty krzywdy nie robisz?
Kolor. Kolor.
Fajniutkie.
Już poszły?
Tak. Pomalutku się zwijają.
A to zaraz wrócą, człowieku. One już dzisiaj dwa razy odchodziły i dwa razy przychodziły. Tyle ci mogę powiedzieć. One wrócą, nie bój się.
Tak, powiem Ci, że nawet do końca sobie nie uciekły, bo tutaj jeszcze...
Nie, no bo wierzę, żebyś to im krzywdę robił kijem czy coś, a nawet jak coś, to one za godzinę są z powrotem.
A ty mówisz, że ten, że ci myszy grasują. Nikt nie grasuje?
Tak, tutaj jest weselej, widzę.
One ci nornice wytłuką jak nie wiem co.
To co?
One ci te nornice tu tak wytłuką jak...
To dobrze, po to je trzymam.